Siema, siema. Jestem na spacerku. W połowie drogi. To, co widzicie pod okiem, to nie jest limo. Znaczy, to jest limo, ale nie od bójki, tylko kurwa, wczoraj byłem na zajeździe Korona popływać, ale zaraz, bo nie po to nagrywam. I już się ściemniało. I tam były dwa drzewa, chyba dwie jabłonie i był rozwieszony sznurek, którego nie widziałem, nie? Po prostu jechałem już rowerem, tylko poczułem, kurwa, sznurek, potem zobaczyłem, że to sznurek. Na gębie takie, kurwa, puf, aż mi łeb podskoczył. Mówię, ja pierdolę, mówię, co to? Oglądam się, patrzę, sznurek, nie? Ale patrzcie na to. Cyk. Zobaczcie, jaki tunel. Tunel z mgły. Ciekawe, czy dogonię tą mgłę. Bo ona się, widzę, oddala. Zobaczcie, jaka wizja. <laughs> Dobre, nie? Ale faza. No i robimy spacerek. Już się zbliżamy do tej mgły. Zaraz w nią się wbijemy. Zjawisko paranormalne. Mgła. Czy jesteśmy w tej mgle, czy jeszcze nie? Nie wiem, tu mi się wydaje tak, jakbym w nią wchodził, ale telefon nie oddaje tego. Nie, no to jest bezsens. Ja już jestem w tej mgle. Po prostu telefon nie oddaje bliskości tej mgły. Ja już jestem, tak? No tak, ja już wleźliśmy, Milo. No skoro ja tą mgłę widzę w połowie tej furtki, tego płota raczej, no już tu jestem. Tak? No tu jest, o, ona po prostu telefon w bliskości, jak w niej jesteśmy, to jej nie widać. Tylko z daleka. Ale ale ona spierdziela, widzę. Uciekła w prawo. Tam. A, myślałem, że będzie coś lepszego. Że jak w nią wejdę, to będzie jakoś tak fajnie.
W sensie, że fajnie to będzie widać na nagraniu, ale niestety. Niestety. Mgła się rozpłynęła. Mgła się rozpłynęła. Zobaczcie, ile ziół. Krwawnik. To jest krwawnik. To jest krwawnik. To nie wiem, co to jest. Ale kiedyś zbierałem zioła, takie podstawowe zioła znam. Zobaczcie, ile krwawnika. Kurwa, muszę wziąć reklamówkę i przyjść któregoś dnia, podjechać rowerem i nazrywać krwawnika, bo z tego jest... Poczytajcie sobie w krwawniku. A wiecie, co to jest? To jest zioło czarownic. To jest... O, tu mamy wrotycz. Wrotycz jest toksyczny, jest na odrobaczenie. Ale ogólnie jak go zrobimy w spirytusie, to można potem mieć halucynacje. Jest na odrobaczenie i na robactwo. A to jest zioło czarownic. Kurwa, to jest antydepresant. To jest depresanum. Są takie tabletki. I to jest ten. Ja pierdzielę. <laughs> Zapomniałem, nie? Zobaczcie, ile wrotyczu. Jakieś, właśnie myślałem, że jakieś gówniane zioło, że to te kuleczki żółte, nie? A powiem wam, że to jest wrotycz na odrobaczenie. Na odrobaczenie super sprawa, nie? Wrotycz. Nawet kilka lat temu robiłem kurację na odrobaczenie z tego wrotyczu. Jest pełno ziół. Tylko krwawnika tu widzę jest najwięcej. To nie wiem, co to jest, ale uwierzcie mi, że wokoło pełno jest ziół. Trzeba tylko się znać, nie? Wchodzisz w taką polanę i naprawdę naokoło jest pełno ziół. Zobaczcie, jaka mgła na boiskach. Jest taka aplikacja. Taka aplikacja jest z ziołami. Muszę w końcu znaleźć i ściągnąć z Google Play. Kiedyś miałem zajawkę na to. No właśnie na zbieranie ziół. Zbierałem właśnie krwawnik, wrotycz, skrzyp polny. Jeszcze takie kwiatki niebieskie, zapomniałem, jak one się nazywają. Z tego herbata jest. Ogólnie dodatek do herbat jest. Chyba też zapomniałem. Ale trochę siedziałem w tych ziołach. Powiem wam, że niektóre zioła są fajne. Herbaty i tak dalej. Pokrzywa.
Pełno jest tych ziół tutaj, tylko człowiek nie zwraca na to uwagi, nie? A jakby tak poczytać, poznać się na tych ziołach. Tu coś rośnie, też jakieś kwiatki. To też jakieś ziółko, tylko nie wiem jakie. Ale tu mówię, tu do dobroczyny, o jeszcze jest mniszek, mniszek lekarski. Babka lancetowata. Mgła uciekła. Milo, chodź tu. Milo coś pogonił. Także muszę tą aplikację ściągnąć do ziół, bo już zaraz zioła się będą kończyć, zaraz wrzesień. Jezu, ale już chyba nawet nie zdążę. Nie wiem, czy będzie mi się chciało. I znajdę czas. Zazwyczaj wtedy to pracowałem, pamiętam, na budowie. Chroniłem budowę i no tam za płotem było pole. No to za te pole sobie czasami wychodziłem na te pole, o tak jak tu jest, o, taka polana. No to sobie wychodziłem na tą polanę na 4 godziny. No to wychodziłem sobie na chwilę, sobie te zioła pozbierać. Ale to miałem wtedy czas, bo siedziałem tam tyle godzin, to mi się nudziło. To chodziłem i zbierałem te zioła, suszyłem je, piłem herbaty. To zioło czarownic, jak ono się nazywa? Ja pierdzielę. Oj. Zapomniałem. Z tego co mówię, tabletki na depresję. No na końcu języka. Inaczej na to mówią zioło czarownic. Ja pierdzielę, no zapomniałem. No, na końcu języka. A to mało tego rośnie. To na polach rośnie, o tutaj to jest. O, zobaczcie, jeszcze raz wam pokażę. O, widzicie to? To jest właśnie. A jeszcze coś się zbierało. Takie żółte, też takie dzwonki. Znaczy to nie były dzwonki, to były, kurwa, nawłoć, o. Nawłoć. Nawłoć też, herbata z nawłoci. Też się suszyło. To tylko od groma jest, tu jest od groma, jak tak patrzysz, to jest dziesiątki, dziesiątki tych różnego typu roślin. Tylko trzeba znać nazwy i wygląd, nie? Żeby, bo też są jakieś trujące dziadostwa.
Albo coś, co w ogóle się nie nadaje do niczego, tylko do ozdoby. Ale mówię, zajawka była na te zioła. Siedziałem tam, kurwa, tyle miesięcy, to od początku wakacji do prawie do jesieni. O, ptaszki jakieś. To siedziałem i te zioła zbierałem. <laughs> Byłem zielarzem. O, szerszeń. Co on złapał? Muchę. Zobaczcie na to. Szerszeń muchę złapał. I ją wcina. <laughs> Pokrzepia się. No byliśmy w tej mgle, tylko że mówię, jej nie widać, jak z nią się wejdzie, to nie widać jednak. Kamera nie uchwyca tego zjawiska. Gdzie mam klucze? O, tutaj. O. Wczoraj katastrofa go pilota. Masakra. Tragedia na maksa. Za nisko leciał, nie? Za nisko leciał, ale głowy polecą. Głowy polecą, bo jak on podchodził do manewru, to ja nie wiem, ta wieża kontroli nie widziała, że on za nisko leci? Przecież tam mają wszystkie parametry, nie? Widzą na jakiej wysokości, co, jak. Powinni mu odradzić ten manewr, powiedzieć, słuchaj, ale jak on już leciał do góry głową i wchodził w dół, powinni mu już powiedzieć, żeby odradzić. Powiedzieć, żeby tego nie robił. Za niska wysokość jest. Nie wiem. Nie jestem znawcą, na moje oko to było mega, mega za nisko, nie? On powinien po prostu być z 50 metrów wyżej. Co najmniej, żeby wyjść z tego, bo jak on już zszedł do poziomu, że maszyna była w poziomie, to po prostu leciał z taką prędkością ku ziemi, że mówię, że to przynajmniej z 50 metrów, żeby to na legalu sobie na spokojnie ten manewr wykonać, nie? No bynajmniej 50 metrów, kurwa.
On już jak doszedł do poziomu, wypoziomował maszynę z tej paraboli, z tego koła, czy jak to tam zwać, no to jak już miał tą maszynę w poziomie, no to ona już była tak blisko ziemi i leciała z taką prędkością ku ziemi, żeby musiał mieć chyba, kurwa, dziesięciokrotnie mocniejszy napęd, żeby wyrwać z tej siły, z tych praw fizyki, wyrwać maszynę ku górze, nie? To musiał być chyba jakiś hipernapęd. Tak już teraz mówię, tak trochę w przenośni, no. Nie było to możliwości. Nie było możliwości, żeby wyjść z tego. Absolutnie. 50 metrów wyżej powinien być, żeby wyjść z tego. Nie wiem, przecież ta maszyna jest może nie najnowsza, ale no nowej generacji jest. F-16. No parę lat mają, ale no to jest jednak cały czas zaawansowana technologia. Przecież maszyna dawała na pewno jakieś sygnały, tak, komputer, że za duża prędkość, że za niski pułap. No na pewno chuj wie, a zresztą chuj wie, czy oni Czarnecki znaleźli, ale prawdy się nie dowiemy. Oni tak zrobią, żeby dla Kowalskiego dobrze to wybrzmiewało, nie? No chyba, że naprawdę powiedzą, kurwa, totalną prawdę, jak było i o co. Albo zatają, nie? To w 50 na 50. Ja oglądałem różne nagrania, bo trochę siedzę w tym internecie, na TikToku, z kilku perspektyw. Z kilku perspektyw, nie? Od przodu, od boku, od tyłu. A nawet, bo może być też tak, że może ta wysokość była odpowiednia do tego manewru. Tylko że jak taki pewien tam profesor się wypowiadał też, rzadkie było powietrze, które nie sprzyja nośności skrzydeł po prostu. No i prawa fizyki, nie? Warunki. Mógł też wpaść w jakiś korkociąg, w jakiś wir. Tak jak to wygląda, jakby w próżni też, kurwa, był. Zero maszyn, maszyna po prostu leciała bezwładnie. Silniki na pełnej mocy, ona po prostu leciała ku ziemi. Nawet, no nie wiem, no kurwa, no powiem wam, że Ja obstawiam, bo na pewno on nie zemdlał, bo cały czas maszyna jakby wyrywał ku górze, wyprowadził ją na dole do poziomu, ale już było za późno, ona już była za nisko, nie? Także nie zemdlał raczej. Myślę, że no ciąg był, silniki chodziły na pełnej, że tak powiem, mocy. Ciąg był, było widać, że ciąg jest, czyli moc była, ale nie wiem, albo mówię, wpadł w jakieś anomalie, kurwa, pogodowa, jakiś, kurwa, wir, coś. Kurwa, no nie znam się do końca, no. Dla mnie, jak dla Kowalskiego, no to wyglądało tak, jakby on po prostu 50 metrów za nisko. Jeżeli patrząc z tej strony, że wykonywał ten manewr i już doprowadził, bo to wszystko szło swoją jakby parabolą, leciał, zrobił te kółko, wyprostował maszynę do poziomu. Tam nie było widać jakichś większych, nie wiem, nie dociągnięć, że coś tam się wydarzyło z maszyną. No wszystko było płynnie wykonane. Ale jak już maszynę do poziomu wyprostował i ta maszyna powinna lecieć do przodu, nie? Wyjebać. A ona leciała jak kamień w wodę. Jak już ją wypoziomował. Do dołu. No to żeby wyjść z tego manewru, no to by potrzebował jeszcze, mówię, kilkudziesięciu metrów wysokości. Bo leciał jak kamień w wodę, nie? Tam było, kurwa, no tam w ogóle nie było żadnej mocy, kurwa, żeby to te silniki coś, kurwa, to wyglądało po prostu no dziwnie. Naprawdę, kurwa, dziwnie. Jak tak patrzę, przecież to pilot taki doświadczony, jeden z lepszych na świecie. Milo, chodź tu, do mnie, do mnie. Pilot jeden z lepszych na świecie, nie? No kurwa, strasznie dziwne to było. Strasznie dziwne. Żeby tak...
Żeby, przepraszam, aż tak nie doszacować, nie wiem, wysokości, prędkości. Na moje to wyglądało, jakby niedoszacowana była wysokość. Bo nawet no manewr był robiony poprawnie, no nie było tam, no normalnie było widać. Poprawny manewr do góry, cyk, potem w dół i zaczął prostować. I to też było robione na pełnym cały czas ciągu, nie? Nie wiem, może jakby odpuścił ciąg w dół, prędkość w dół jakby odpuścił i prostował i wtedy kurwa wdusił większy ciąg, nie wiem. On też na pełnym ciągu pikował w dół, nie? I prostował jednocześnie. Nie wiem, no to <laughs> ja nie jestem fachowcem, no kurwa, no tak sobie gdybam. Wszystko było robione na pełnej mocy jakby, na pełnym ciągu. Czytałem też komentarze ludzi, nie wiem, może niektórzy byli znawcami, może nie, ale niektóre komentarze były naprawdę bardzo, bardzo sensowne. Także no tragedia, wielka tragedia. Byłem na cmentarzu wojennym, bo ruszyło mnie to z opóźnionym zapłonem, wam powiem. Bo słyszałem o tej katastrofie i nawet, wiecie, nawet nie zwróciłem uwagi. Żona mi powiedziała, coś tam gdzieś mignęło, ale jakoś, nie wiem, dopiero kurwa po nie wiem, kilkunastu godzinach jakoś mnie to z powrotem zainteresowało i mnie to kurwa ruszyło. Z opóźnionym zapłonem. Także byłem na cmentarzu wojennym, powiem wam tak szczerze, no byłem się pomodlić za jego duszę. No bo szkoda, szkoda, naprawdę wielka strata. Wielka strata dla wojska polskiego. Lotników, odrzutowców, pilotów, no to nie jest dużo. To się szkolisz latami. Nie rok, dwa, nie pięć, tylko przypuszczam, że nawet i do 10 lat możesz się szkolić.
Kilka dobrych lat to na pewno. A żeby tak latać jak on, no to z 10. I to musisz mieć dryg do tego, nie? To nie każdy to przechodzi. Niektórzy bardzo chcą, ale no dupa, nie? Tam są przeciążenia takie, że majluj, że się białka wywalają i mózg staje. No nie każdy, tam masz serię testów w tych kapsułach. Ludzie mdleją, no nie każdy to przechodzi, choćbyś stawał na głowie i bardzo chciał, no to twoje ciało może tego po prostu nie przejść, po prostu nie przechodzi. Niezależnie to od ciebie, nie? Po prostu nie wytrzymuje twój organizm, bo nie jest do tego, nie ma takich zdolności adaptacyjnych dlatego to są ludzie, których nie jest od groma. No, na całym świecie, no jest ich może i tysiące, no ale to na całym świecie, nie? Także wielka, wielka strata. No. Co tu dodać? Czekam z niecierpliwością, co orzeknie komisja, nie? Bo to jest z dziesiątki ludzi, kilkanaście do kilkudziesięciu osób, które nadzorują w samej kontroli tych lotów tam. Cały sztab ludzi, którzy to no, muszą dopiąć. Sprawdzenie maszyny poprzez kontrolę lotu, ludzi, którzy nadzorują ten lot, wysokość samolotu i tak dalej. Czy ktoś mu coś mówił, czy ktoś mu odradzał, czy on może zbagatelizował. Może nie wiadomo, no. Dlatego na chwilę obecną nie wiadomo. Że czekam, co tam orzekną. Bo jest to naprawdę, to nie był mały błąd. To nie był mały błąd, że on tam na przykład smyrnął. Że smyrnął tam lekko gdzieś tam na milimetry czy coś. I to było po prostu pierdolnięcie centralne o glebę.
Że tak brzydko powiem. Także tam się coś stało. Coś poważnego się stało. Bo to nie było smyrnięcie na 1,5, na 2 metry i że tamtego. To po prostu było takie pierdolnięcie, że nie szło z tego wyjść. To by mówię, musiał być 50 metrów wyżej. Dobra, pozdro.